Cześć, nazywam się Marcin Olszewski, witam na kanale Korum Poland. Mamy listopad, złotą polską jesień, a my ruszamy dla Was ostatnią w tym roku premierą nowości. Zapraszam do oglądania. Limitless Feeder. Wędzisko stworzone do łowienia ciężkimi koszyczkami na dużych odległościach, gdzie precyzja wykonania i moc zapewniają optymalną wydajność. Wyposażone w antysplątaniowe przelotki, które doskonale nadają się zarówno do żyłki, jak i plecionki. Wędzisko ma pełną korkową rękojeść oraz blank z włókna węglowego stworzony z wykorzystaniem naszej technologii K-Flex zapewniającej progresywną akcję. W komplecie dwie węglowe szczytówki dostosowane do zestawów ze strzałówką lub grubą linką. Długość trzy sześćdziesiąt, ciężar wyrzutowy sto dwadzieścia lub sto osiemdziesiąt gram, trzyczęściowa konstrukcja, przeznaczone do łowienia dużych ryb na dużych odległościach. Progress Rupture S dwadzieścia trzy. Rewolucja w sposobie przenoszenia sprzętu wędkarskiego. Dzięki połączeniu wygodnego, lekkiego fotela z kompaktową torbą z płaskim dnem, Rupture może być przenoszony jak plecak. Dostęp do sprzętu wędkarskiego mamy bezpośrednio pod siedzeniem, tak jak wędkarze siedzący na koszu, ale bez ograniczeń związanych z jego masą i przenoszeniem. Torba umożliwia dostęp do zawartości z trzech stron. W tylnej części posiada kieszeń na podpórki oraz nogi do fotela S dwadzieścia trzy. Zamykana na zatrzaski na czas transportu, waży sześć przecinek trzy kilograma. K R I Free Rod Indicator Set. Zestaw sygnalizatorów zawiera trzy sygnalizatory brań, trzy wskaźniki brań oraz bezprzewodową centralkę. Diody L E D w sygnalizatorach oraz wskaźniki brań mają kolor czerwony, biały oraz niebieski. Sygnalizatory mają wbudowane ograniczniki typu Snake Ears, które należy odpowiednio ustawić na czas łowienia i transportu. Są kompaktowe, wytrzymałe i niezawodne. Wyposażone w czułą, ukrytą rolkę i jasną diodę L E D. Dobry wybór dla wszystkich wędkarzy polujących na okazy. Głośnik ma regulację głośności, natomiast dioda L E D posiada dziesięciosekundową funkcję powiadamiania. Bezprzewodowa centralka ma duży zasięg, włącznik-wyłącznik oraz regulację głośności. W połączeniu z sygnalizatorami brań stanowi najwyższej jakości zestaw, który nie zawiedzie użytkownika. Zasięg sygnału do stu metrów.
Power Folding Triangle Latex. Nowe składane podbieraki mają grubszą ramę w porównaniu do poprzednich modeli. Są to najlepsze podbieraki na duże ryby dla mobilnych wędkarzy. Nowa wyprofilowana głowica jest miękka w dotyku, co poprawia użyteczność. Ze względu na nieduże wymiary transportowe, ta składana siatka podbieraka jest idealna dla aktywnych wędkarzy lub tych, którzy polują na grube ryby i mają ograniczone miejsce w bagażu. Dostępny w wielkościach dwadzieścia sześć oraz trzydzieści cali. Limitless Sinking Feeder Bright. Tonąca plecionka do łowienia dużych ryb metodą feederową na dużej odległości, gdzie kluczowe znaczenie ma zerowa rozciągliwość i najwyższa wytrzymałość. Konstrukcja osiem plus jeden P E oraz pokrycie teflonem gwarantują, że plecionka ta poradzi sobie w ekstremalnych warunkach. Jej ciężar właściwy jest większy niż gęstość wody, co znaczy, że linka szybko tonie, dzięki czemu ma bezpośredni kontakt ze stawem. Ciemnozielony kolor maskujący dobrze kontrastuje z kolorem wody, zapewniając doskonałą widoczność. Do zarzucania większych obciążeń na ekstremalne odległości zalecamy zastosowanie plecionki Limitless Feeder Bright wraz z przyponem strzałowym. Występuje w średnicach zero przecinek czternaście oraz zero przecinek szesnaście milimetra. Limitless Low Stretch Feeder Line. Japońska żyłka o zwiększonej wytrzymałości, która dzięki niewielkiej rozciągliwości zapewnia doskonałą sygnalizację brań. Jej szybko tonąca natura sprawia, że łowi się nią bardzo przyjemnie. Niezależnie od tego, czy używa się jej na dystansie z przyponem strzałowym, czy po prostu wykorzystuje w innych metodach feederowych. Jej niewiarygodna wytrzymałość na węźle oraz odporność na przetarcia oznacza, że doskonale nadaje się do łowienia zarówno w jeziorach, zbiornikach zaporowych, jak i w rzekach. Popraw sygnalizację brań i łów więcej ryb dzięki żyłce Limitless Feeder Line. Występuje w rozmiarach od zero przecinek dwadzieścia trzy do zero przecinek trzydzieści milimetra. Classic Enamel Mug Barbell. Ten niezwykle maliowany kubek jest wykończony przepiękną grafiką wędkarskiego artysty Steve'a Phillipsa. Z pewnością będzie to doskonały prezent dla wędkarza. Classic Hip Flask Barbell. W kolekcji Korum Classic znajdziecie produkty będące synonimem klasycznego wędkarstwa. Ta niezwykła piersiówka wykończona jest przepiękną grafiką wędkarskiego artysty Steve'a Phillipsa, wykonana ze stali nierdzewnej. Progress Microfiber Towel. Ręcznik z mikrofibry, który schnie niezwykle szybko i jest łatwy do czyszczenia.
Waterproof Rope Hat Barbell. Wodoodporna czapka ze szwami zabezpieczonymi specjalną taśmą. Siatkowa podszewka jest wykończona piękną grafiką artysty Steve'a Phillipsa. Oddychająca czapka, która jest zarówno funkcjonalna, jak i stylowa. Waterproof Hat Full Camo. Wodoodporna czapka z siateczkową podszewką i klejonymi szwami. Jest to oddychająca czapka, która jest nie tylko funkcjonalna, ale także świetnie się prezentuje. Classic Olive Beanie. Klasyczna miękka zimowa czapka zapewniająca ochronę przed chłodem.